Jeśli nie znasz wystarczającej liczby słów w języku obcym, nie będziesz w stanie w tym języku mówić. Koniec, kropka. Żadna ilość słuchania, czytania czy imersji językowej cię nie uratuje. Jeśli nie znasz słów, nie będziesz w stanie się wypowiadać w tym języku. W dzisiejszym filmie przedstawię Ci skuteczną metodę na naukę setki, a nawet tysięcy słów w języku obcym. Z tej strony Artur, znany także jako PoliglotLOVE, pomagam ludziom szybko i skutecznie uczyć się języków obcych, a dzisiaj pomogę Tobie w skutecznej nauce słownictwa. Jeśli chodzi o naukę języków, to prawda jest taka, że bez słownictwa się nie obejdziesz. Słownictwo jest najważniejsze. Co z tego, że wiesz, jak stworzyć czas przeszły, znasz gramatykę, nawet masz gramatykę w małym paluszku, ale nie znasz wystarczającej liczby słów. Na przykład mamy zdanie, chcesz powiedzieć w języku obcym, że wczoraj poszedłem do kina. Wiesz, jak zrobić czas przeszły, ale nie wiesz, jak jest na przykład kino. I koniec. Komunikacja nie zachodzi, przepadłeś. Natomiast jeśli znasz wszystkie te słowa, których musisz użyć w tym zdaniu, nawet bez gramatyki, jeżeli powiesz ja wczoraj iść kino, rozmówca cię zrozumie, komunikacja zajdzie, a o to w języku przecież chodzi. Także słownictwo to jest podstawa. Jeśli nie znasz słów, nie będziesz mówił, no bo jak możesz mówić o czymś, skoro nie masz słownictwa, którego potrzebujesz, żeby o tym mówić? Wielu youtuberów, którzy opowiadają o nauce języków obcych, sugerują, że żeby nauczyć się słownictwa, należy dużo słuchać, dużo oglądać, zastosować tak zwaną imersję językową, czyli otoczyć się językiem, którego uczymy. Okej, to wszystko działa, ale bardzo powoli. A nam chodzi o szybkie efekty, o szybką naukę. Oprócz tego te wszystkie metody, okej, na początku są bardzo skuteczne, nie powiem, że nie. Ale gdy dochodzi się do takiego średnio zaawansowanego poziomu, to jest przestój. No bo gdy czytamy, słuchamy, okej, jest dużo nowych słów, ale później te słówka zaczynają się powtarzać, nie zdobywamy nowej wiedzy. A więc jeżeli wiemy, że słownictwo to nasz priorytet numer jeden, jak w takim razie uczyć się tego słownictwa? Najlepszym i najszybszym sposobem na naukę słownictwa jest korzystanie z list słów, które są najczęściej używane. Mamy do dyspozycji na internecie na przykład 1000, 2000 czy 5000 najczęściej używanych słów w danym języku. I musisz opanować te listy jak najszybciej. A najlepszym sposobem na szybkie opanowanie tych słów są fiszki i tutaj zdecydowanie polecam najlepszą moim zdaniem darmową aplikację do fiszek Anki. Anki korzysta z krzywej zapominania. Krzywa zapominania mówi nam o tym, że jeżeli nauczymy się czegoś nowego, na przykład załóżmy 20 nowych słów, Nie musimy codziennie powtarzać tych 20 słów. Pierwsza powtórka jest dzień po, ale druga powtórka będzie na przykład już za 2 dni, kolejna za 5 dni, kolejna za tydzień, kolejna za 3 tygodnie, miesiąc i tak dalej. Te powtórki będą coraz rzadsze i Anki jest wyposażona w taki właśnie algorytm. Podrzuca słówka, które są bardziej problematyczne dla Ciebie częściej, natomiast słowa, które znasz, rzadziej. Oszczędzasz dzięki temu czas. I poradnik o tym, jak korzystać z Anki, jak tworzyć fiszki, jak zainstalować tę aplikację na komputery, na telefony, nagrałem. Możesz obejrzeć go tutaj, klikając też link w opisie pod tym filmem. Dostajesz także ode mnie w tym poradniku początkowo taką paczkę najczęściej właśnie spotykanych angielskich słów wraz z wymową, także koniecznie po tym filmie zapoznaj się z poradnikiem do Anki. Oprócz tego dobrym sposobem na szybkie panowanie wielu słów jest nauka rodzin słów, tak zwany word families, czyli uczymy się słów, które mają podobne pochodzenie, które wywodzą się z jednego słowa. Na przykład mamy angielskie słówko organize, no to uczymy się pochodnych, na przykład organized, organization i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu w przyszłości, gdy zobaczysz jedno słowo, na przykład organize, to o wiele łatwiej będzie Ci zapamiętać na przykład organized albo organization. Ok? Tutaj sprawdzą się również różne mnemotechniki. Moją ulubioną w wypadku nauki słownictwa w języku obcym są skojarzenia. Na przykład mamy słówko sand. Sand, czyli piasek. Sand kojarzy mi się z polskim słowem sandał z jakiegoś powodu. No może dlatego, że w słowie sandał mamy sand. No i muszę teraz sobie wyobrazić to, co znam, z czymś nowym. Znam polskie słowo sandał. Wiem, że sand jest to piasek, więc muszę stworzyć taki obraz. Sandał i piasek, czyli po prostu wyobrażam sobie, jak ktoś idzie w sandałach po piasku, po pustyni. Dzięki temu wiem, że ok, sand, sand przypomina mi się sandał, wyobrażam sobie, że ktoś idzie w sandałach po piasku, a więc sand to piasek. Albo i taki inny przykład, plum, czyli śliwka. Plum, czyli pisany plum. Po polsku plum to taki dźwięk, jak śliwka wpada w kompot. A więc plum, dźwięk, śliwka wpada w kompot, a więc wiem, że ok, plum to śliwka. Film dokładniejszy o mnemotechnikach również na moim kanale powstanie, także stay tuned. I gdy już zapamiętaliśmy nowe słowo, to bardzo ważne, żeby użyć tego słowa w kontekście, w zdaniu. A więc wpisujemy, na przykład poznajemy słowo organize, wpisujemy w Google Organize, przykład zdania albo example sentence i uczymy się tego przykładu, tak żeby zobaczyć, jak to słowo wygląda, jak tego słowa używa się, stosuje się w zdaniu, w kontekście. Ok? I to musisz zrobić ze wszystkimi słowami, których się uczysz, czyli jednego dnia uczysz się na przykład 20 słów, czy 30, czy 50 i do każdego tworzysz, sprawdzasz zdanie przykładowe i tego zdania też się uczysz. I oprócz tego równie istotnym elementem jest tak zwane aktywne przypominanie, active recall. Polega to na tym, że próbujesz sobie aktywnie przypomnieć wiedzę, której się nauczyłeś. Na przykład wczoraj, w poprzednim dniu, czy kiedykolwiek wcześniej nauczyłeś się jakichś słów, to próbujesz te słowa sobie przypomnieć. Najlepiej w zdaniu, czyli na przykład mamy zdania do tłumaczenia na język angielski i próbujesz przetłumaczyć to zdanie na angielski. Dzięki temu musisz aktywnie przypomnieć sobie, ok, jak było to słowo, jak było to słowo. Dzięki temu twój mózg jakby wypełnia tę lukę, łączy tę wiedzę, którą poznałeś, wydobywa ze swojego magazynu w cudzysłowie i dzięki temu aktywnie przypomina sobie, a te aktywne przypominanie jest najskuteczniejszą metodą na zapamiętywanie. Mamy na to masę badań, także bardzo ważne jest to, żebyś sobie aktywnie przypominał to, czego się nauczyłeś. Jeśli zapomniałeś jakiegoś słowa albo zdanie nie wyszło do końca ok, nie przetłumaczyłeś poprawnie, no to poprawiasz, korygujesz swoje błędy i na tych własnych błędach też się uczysz. Tutaj wielu uczniów lubi brać taką listę, dosłownie wydrukowaną listę słów, zakrywają sobie angielskie słowo, na przykład mamy, nie wiem, po polsku śliwka i muszą sobie przypomnieć, jak to jest po angielsku. To też jak najbardziej się sprawdzi, bo to też jest to aktywne przypominanie. I tak naprawdę cały czas później sprawdzasz, czy pamiętasz te słowa. Ciągłe sprawdzanie, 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 powtarzanie, powtarzanie, powtarzanie. I tak działają najskuteczniejsi uczniowie, najlepsi uczniowie, którzy najefektywniej uczą się języków. I na tym polega skuteczna nauka słownictwa. Znajdujemy listę słów najczęściej używanych w danym języku, zapamiętujemy te słowa, korzystając z różnych mnemotechnik, grupując te słowa w rodziny wyrazowe. Tworzymy fiszki, najlepiej w aplikacji Anki, która za nas już weźmie pod uwagę tę krzywą zapominania. I testujemy, sprawdzamy naszą wiedzę, nasze słownictwo w zdaniach, najlepiej właśnie w tłumaczeniach. Testujemy, testujemy, dopóki nauczymy się całej tej listy. 1000, 2 czy 5, czy może nawet 10 tysięcy tych słów. I mając taką solidną bazę słownictwa, możemy przejść dalej. Możemy tak naprawdę robić już co chcemy, bo możemy się dogadać. Ok, kali jeść, kali pić, ale dogadamy się, bo będziemy znać słownictwo. I wtedy możemy, powiedzmy, szlifować ten nasz język obcy, którego się uczymy.
Daj znać w komentarzu, jakie Ty masz sposoby na skuteczną naukę słownictwa. Jeśli film był pomocny, łapka w górę, subskrypcja. Do następnego filmu. Cześć!